Sarah Joung. Jezus mówi do ciebie. 17 listopada. Nie ma już potępienia dla tych, którzy są we mnie. Prawo ducha, który daje życie, wyzwoliło cię spod prawa grzechu i śmierci. Niewielu chrześcijan wie, jak żyć w tej wielkiej wolności, którą otrzymali przy narodzinach. Umarłem, aby cię wyswobodzić. Żyj we mnie wolny. Aby kroczyć ścieżką wolności, musisz nieustannie się na mnie skupiać. Wiele głosów twierdzi, to jest ścieżka, którą powinieneś pójść, ale tylko mój głos wskazuje tę właściwą. Jeśli wybierzesz ścieżkę świata, która kusi blaskiem i bogactwem, będziesz coraz głębiej pogrążał się w otchłani. Chrześcijańskie głosy także mogą sprowadzić cię na manowce. Rób to, nie rób tego, módl się w ten sposób, nie módl się w ten sposób. Jeśli postanowisz słuchać ich wszystkich, będziesz coraz bardziej zdezorientowany. Czerp radość z bycia prostą owieczką, która słucha mojego głosu i za mną podąża. Prowadzę cię na zielone niwy, na których możesz odpocząć, i wiodę ścieżkami sprawiedliwości. Czytał Bogdan Dmowski.